Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co niektórzy już się doczekać nie mogli. Znamy takich, którzy myśleli, że już więcej się nie pojawimy.
Niestety pojawiliśmy się. No, musicie przeżyć kolejny odcinek z nami, a w kolejnym odcinku pełne emocji informacje.
Tak, dzisiaj jest piątek, jutro jest sobota i co? No, sobota wiadomo. Wolne, można będzie sobie jeździć gdzieś tam po mieście.
No, można będzie.
Można będzie.
Pewnie jeszcze nic nie zamykamy, ale zbliżamy się do wielkich zamknięć. Remont ulicy Pieniężnego się zbliża, budowa nowego mostu Świętego Jakuba. Dlatego kierowcom proponujemy pierwsze zmiany.
Pierwsze.
Cieszycie się? Ha, słuchajcie, proszę, o, takie, takie będą zmiany.
Może pokażemy. I jeszcze, i jeszcze, i w ogóle, w ogóle takie no...
Wyraź, wyraźnie. Nie, nie, to tamte to później.
Dobra, to później, to później.
Te, o.
Nie chcę wszystkiego wam pokazać, wiecie?
Widzieliście?
A wiecie, dlaczego nie chcę wam pokazać wszystkiego? Bo też możecie znaleźć te informacje tu.
Tak. No to można wejść, poczytać, ale ja opowiem w dwóch zdaniach. Na skrzyżowaniu Emilii Plater, Mikołaja Reja i dwudziestego drugiego stycznia mini rondo na będzie można do woli.
I w kółko będzie można jeździć.
Podobnie mini rondo na skrzyżowaniu ulicy Emilii Plater z Kościuszki. Tam było zaślepione, przejazd był zaślepiony, teraz będzie można w obie strony ulicą Emilii Plater podróżować. Wyłączamy sygnalizację świetlną na skrzyżowaniu ulic Żołnierskiej i Głowackiego. I to...
Po ciemku będziemy jeździć.
Ach, oczywiście, że taka, jaki problem. Każdy samochód wyposażony jest w te. Nie, to nie, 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 w te nie, w te nie.
Nie, te nie każdy.
No ale wyłączamy, to będzie w nocy z soboty na... Nie, co ja mówię, z piątku na sobotę, czyli już ósmego kwietnia według o, tej propozycji. Tak? Na stronie, wiecie, nie?
Tak.
A, a dzień później od niedzieli turbina, a lub coś przypominającego turbinę na rondzie ofiar katastrofy smoleńskiej.
Wiatraczek.
Te wszystkie schematy na stronie Olsztyn kropka e u zachęcamy. A od wtorku niewielkie zmiany, proszę bardzo, o tutaj
Widzieliście? Było dwa razy czarno-białe jest w kolorze, na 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 na.
jest w kolorze, tak, o tutaj takie zmiany, czyli zamykamy wjazd z ulicy Towarowej w Stalową lub jak kto woli ze Stalowej wyjazd w Towarową. To wszystko na naszej stronie.
Nie wiem, po co on to mówi, skoro wszystko jest na stronie. Lubi gadać dużo.
Pewnie, że tak.
Nadredaktor Szyszkownik.
<laughs>
<laughs> No, kolego redaktorze, że się tak wyrażę.
Słucham, no słucham.
Lubisz jeździć na rowerze, jak słyszałem.
Zdarza mi się czasem pokręcić pedałami.
Ale masz swój rower.
Mam, oczywiście nie wypożyczam akurat.
Ale czasami jak się idzie gdzieś, nie wiem, no, na plażę na przykład, na Ukiel, bo się chce pospacerować, a tu fajna pogoda, by się pojeździło rowerem.
Pokręciło. A, no.
Co zrobić wtedy? No, jak to co? Najlepiej skorzystać z wypożyczalni, która jest na C R S Ukiel. A tymczasem
A i, i przy Kapitańskiej, i przy Olimpijskiej, i na Słonecznej Polanie można sprzęty różne wypożyczać. A tymczasem od dwudziestego czwartego kwietnia nowość.
Taka oto nowość, słuchajcie. Karta Olsztyn Sport. Yy, ocenię od razu, czy najpierw o tym, co... Nie, najpierw ocenię.
Oceń, oceń najpierw.
Oceń. sto dwadzieścia dziewięć złotych za trzydzieści dni, ale w tym akwasfera do bólu. W basenie możecie się pluskać od rana do nocy.
Aż się pomarszczycie.
Tak. Albo pani sprzątaczka was wypędzi, to tak, to, to, to wtedy trzeba będzie wyjść. Baseny Głowackiego, Mariańska, to już limit czasowy jest. Lodowiska zimą przy Uranii, przy Jeziołowicza, w Ukielu. Właśnie, kolega Marcin e, wspomniał. Kolega, kolega, no.
Kolega.
Wspomniał o sprzęcie, jaki można wypożyczyć w C R S Ukiel. Rowery, nartorolki, łyżworolki, kajaki, rowery wodne, narty zimą.
Kajaki.
To wszystko przy okazji tej właśnie nowej karty. dwudziestego czwartego kwietnia od tego dnia będzie można zaopatrzyć się w taki kartonik i do woli korzystać z oferty Ośrodka Sportu i Rekreacji. Informacje też, tak jak widzieliście, strona Olsztyn kropka e u albo strona Ośrodka Sportu i Rekreacji.
No właśnie. pierwszego kwietnia był ten dzień, gdy wszyscy słyszeli nasz śmiech. Ale mimo naszego śmiechu, tak naprawdę od pierwszego kwietnia już można składać wnioski do Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Jest to już piąta edycja tej akcji i yy, no składajmy te wnioski tak naprawdę po to, żeby coś zmienić w naszym mieście. Czy ty w ubiegłym roku złożyłeś jakiś wniosek?
Nie.
A ja złożyłem. No co prawda nie wygrałem, ale może w tym roku się uda. Pamiętamy w ubiegłym roku na przykład koncert, jak to się nazywało?
Są plany, podobno.
Rap Festival.
Tak.
Super sprawa, kurczę, no. Można? Można.
Można. Ha, jest przecież w tym roku druga edycja zaplanowana, także ha, możemy cykliczne imprezy na przykład.
Wspaniały sukces.
Już nie mówimy o remontach.
Więc jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś pomysły, jeżeli macie, no już okej, no remonty chodników, wiadomo, no każdy chciałby mieszkać ładnie, pięknie i, i w ogóle, co się wcale nie dziwimy temu.
Właśnie.
Natomiast jeżeli macie jakieś pomysły, a nie bardzo wiecie, jak to ugryźć, to już jutro, w sobotę, możecie przyjść do Biura Obsługi Klienta w Urzędzie Miasta od godziny, o niech sobie przypomnę, od godziny dziesiątej do godziny trzynastej będzie taki punkt, w którym można się będzie poradzić, jak napisać, co napisać, jak wyliczyć ewentualnie koszta takich projektów, no i składać, po prostu składać.
Przypomnij sobie.
Wnioski możemy składać, bo tego nie powiedziałem, do czwartego czerwca.
Nie powiedziałeś. czwartego czerwca, także czasu niby dużo, ale warto, warto przyjść.
Czasu jest, jest, jest.
Biuro obsługi klienta tam pokazuje, o, tam jak, nie, nie widać. Od pierwszego maja skrzyżowanie przy przejściu dla pieszych, o, o tam właśnie jest.
O tak, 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 o.
Mhm.
No właśnie, a to już jutro sobota.
A, wyluz.
Wyluz, wyluz, jak najbardziej.
<laughs> Gdzie pan się będzie wyluzowywać?
Ja pewnie wezmę aparat i będę robił y, gwiazdy, gwiazdki, gwiazdeczki.
Mhm. Mnie będziesz znowu fotografować?
Nie.
Jest całe szczęście.
Nie tym razem. Ale a propos fotografii, słuchajcie, mamy dla Was propozycję. Już jedenastego kwietnia o godzinie siedemnastej w Tartaku Rafaelsonów jest mm, prezentacja eksponatu miesiąca.
Nie do odrzucenia. No.
No i teraz właśnie, słuchajcie, muszę to przeczytać, bo mimo, że, że, bo mimo, że, <laughs> bo mimo, że bawię się w robienie zdjęć, bo to bardzo lubię, natomiast powiem szczerze, nie do końca znam techniki dziewiętnastowiecznej fotografii, którą przytoczy nam pan Janusz Białas, czyli będzie mowa o, uwaga, dagerotypach, ferrotypach i ambrotypach.
No, jedziesz. Czytaj, proszę, ja ci podtrzymam nawet prompter.
Prawda? Abracadabra!
Idźmy stąd.
Ale może być całkiem fajnie. Yy, oczywiście wejście jest za darmo, można sobie będzie pooglądać stare no, zdjęcia w zasadzie jednak, mimo wszystko zdjęcia w różnych technikach.
Marcin nie wie, co to fotografia analogowa nawet, więc dlatego miał problemy.
No to akurat wiem już, ale dzięki, że tak młody nie jestem.
Mhm.
<laughs> Wiesz co?
Nie.
W sumie można by było jakiś projekt o fotografii na przykład zrobić.
Można by. Można.
Jeżeli już byśmy chcieli taki projekt zrobić, to pamiętajmy, że jest jeszcze taka strona. O.
Glosuj obo kropka olsztyn kropka e u.
Tam można znaleźć informacje właśnie o tym, jak pisać wnioski, o czym można pisać, o czym nie powinno się pisać i co, no.
I pamiętajcie, że przez tę stronę też można składać te wnioski.
Nie wiem jak ty.
To jest taka tegoroczna nowość.
No dobra, nie wiem jak ty, ja idę szykować aparat.
A ja idę pisać wniosek, w końcu złożę.
O, choć raz. Do zobaczenia.
Na razie.